Wyglądasz dość...
Chuderlawo?
No cóż, owszem.
Od tygodni pracujemy w tunelach. Jestem u kresu sił, ale tak to już jest. Niektórzy mają miecze, a inni kilofy.
Weź swoich towarzyszy i chodźcie ze mną.
Oczywiście, skoro jeszcze żyjemy, to można nas zmusić do cięższej pracy.
Zabiorę cię stąd.
Dobrze.
Jesteśmy na miejscu.
No świetnie, będziemy dalej machać kilofami.
Ech, wiesz co, po prostu sobie stąd idźcie.
Słuchaj, ledwie żyjemy, więc przestań się z nas nabijać.
Nie, mówię poważnie. Jesteście wolni. Sio! Sio!
Hej, przyjacielu, znikamy stąd, zanim zmienisz zdanie.